Hej wszystkim, po raz kolejny witam was Tomi w Zagrajmy Phoenix Wright Ace Attorney Justice for All. Ostatnio w epizodzie Turnabout Big Top mieliśmy niezwykle szalony dzień w sądzie, bowiem usłyszeliśmy zeznania od klauna Moe, który za wszelką cenę starał się opowiedzieć suchara, który by, wiecie, rozśmieszył publikę. Jednakże, no, to się skończyło tym, że nawet sędzia, tak, nawet nasz ukochany sędzia, wściekł się, wściekł się na niego. To jest dopiero jakaś nowość. Widocznie naprawdę sędzia nie lubi, kiedy ktoś narusza tę sądow-, to, tą sądową powagę. I cóż, no, udowodniliśmy tym, że Max e, nie mógł być jedyną osobą, która mogłaby popełnić to morderstwo. Jednakże na końcu tej rozprawy Moe powiedział coś, co zaszokowało z całą pewnością każdego. To, że Max e, po zabiciu aranżera cyrkowego Russella Berry'ego, czyli ofiary tej sprawy, po prostu sobie odleciał. Tak, Moe powiedział, że on po prostu odleciał. I cóż, czy my mamy teraz szukać latającego przestępcy? Wow. To dopiero niecodzien-, niecodzienna sprawa, musicie przyznać. No cóż, dzisiaj czeka nas y, oczywiście śledztwo, więc być może dzisiaj już ustalimy y, właściwego podejrzanego tego morderstwa. Albo i nie. Ale z całą pewnością czegoś się dzisiaj dowiemy. E, Nick? O co chodzi? Muszę się do czegoś przyznać. Jestem okropna w, e, w e, odkrywaniu tajemnic za magicznymi sztuczkami. Magicznymi sztuczkami? Tak. Sztuczki magiczne są przez e, własną definicję dosyć... E, e, no, sztu-, e, są przez definicję właśnie sztu-, tylko sztuczkami, racja? Ale nigdy nie domyślam się, na czym ta sztuczka polega, kiedy ją widzę. Po prostu nie jestem w tym dobra. To dlatego, że te sztuczki są e, wykonywane przez profesjonalistów. Oni robią tak, żebyś nie domyśliła się, na czym to polega. Ale, ale ten trik, który pokazała mi w e, Pearli, był niesamowity. Pearls pokazała magicz-, ci magiczną sztuczkę? Hm, a jaka to była sztuczka? Zobaczmy. Wyglądało tak, jakby ona wyciągnęła swój własny, wy, wiecie, wyciągnęła swój własny kciuk. Ha.
Wtedy ona yy, przyłożyła ten pra- swój prawy kciuk do lewej ręki i po prostu potem się oddzielił od reszty. Ona mogła nim ruszać i robić wszystko. To było niesamowite. Naprawdę? Czy to było coś takiego? Co? Wow! Jak ty to robisz? Nick, jesteś prawdziwym magikiem. Widzisz, i to dlatego nie mogę się e, domyślić e, sekret... Nie mogę wychwycić sekretów magii. Po prostu nie jestem w tym dobra. Aż już szczególnie takie ciężkie sztuczki jak e, morderca odlatujący z miejsca zbrodni. E, jeżeli będziesz próbowała to wszystko poodkrywać, to zabierzesz sobie całą frajdę z obserwowania magii. To fakt. Nie mam pewności, ale chyba na którymś programie lecą, yy, znaczy gdzieś w telewizji teraz lecą te magiczne sztuczki, z któr, yy, którzy robią właśnie magicy i ja czasem to sobie oglądam. Znaczy oglądałem dwa razy, odkąd zaczęły się wakacje, ale dobra. Ale no tak akurat mi się na... przypomniało. Yy, nie widzę stąd żadnego wyjścia. Utknęliśmy pomiędzy młotem a kowadłem. Nie ma mowy, że możemy rozwiązać to, tą tajemnicę odlatującego kryminalisty do jutra. Tak sobie myślałem, czy naprawdę sądzisz, że kryminalista odleciał? Jedyną osobą, która to widziała, był Moe, zgadza się? On widział, że, on powiedział, że to widział. To prawda. Moe wyglądał na całkiem poważnego, kiedy to powiedział. Myślisz, że on próbował obciążyć Maxa? Jeżeli to byłby fakt, to on by po prostu powiedział: widziałem Maxa i to by wystarczyło. Nie ma powodu, dla którego on mógłby wierzyć, że on odleciał. Ale co jeśli kryminalista naprawdę odleciał? Jest tylko jedna osoba, która mogła to zrobić. Max. Naprawdę nie pomagasz mojej pewności siebie, Maya. Jakieś pomysły? Wszyscy chyba nienawidzą Maxa. Ben, Trilo, Moe, ja. Oni wszyscy nie mają nic miłego do powiedzenia. Ten magik wygląda raczej na takiego nadętego, czy tak? A już szczególnie kiedy mówi rzeczy takie jak na przykład, że jego współpracownicy... Aha, że goście idą do cyrku tylko po to, żeby zobaczyć go, nie jego współpracowników. On nawet uderzył Bena w głowę butelką. Ale... Ale co? Ale to chyba nie wystarczy, żeby obciążyć kogoś o morderstwo. I zostało udowodnione, że ani Ben, ani Moe nie zakłamali na stanowisku. Może Ben widział aranżera noszącego kostium Maxa, ale Moe jasno widział, że to był Max. Hmm, interesujące. No cóż, teraz chyba moż- nie możemy zrobić nic innego, jak iść do wielkiego cyrku Berego.
Słyszysz to? Brzmi, jakby dwójka ludzi się sprzeczała. W porządku, zróbmy to. Jesteś gotowy? T- tak. A, chwilka. Przestań marudzić. Po prostu już spróbujmy. W porządku. Dawajmy. Row, row, row your boat. Row, row, row your boat. Co ty wyprawiasz? Gently down the stream. No dalej, musisz to znać. Pewnie słyszeliście to row, row, row your boat. Ja osobiście wolę właśnie tą oryginalną wersję. Tam niektórzy próbowali przerobić to na polskie, ale mi się podoba taka oryginalna. Naprawdę próbuję jak najlepiej, ale Trilo, to po prostu nie będzie działało. Ty chyba uwielbiasz mówić głupie rzeczy. Musisz już y, troszkę y, to wyćwiczyć. Jeżeli nie umiemy przeprowadzić czegoś tak prostego, to gdzie dojdziemy? Dzień dobry, Ben. Dzień dobry, Trilo. A co wy tu robicie? Nie widzicie, że mamy tu sekretną, y, super sekretną próbę? Przepraszam. Super sekretna próba, wow. Tak, Trilo nie poddałby się, e, dopóki nie powiedział, nie wypróbowałbym na, jego pomysłu na nowe, ćwi- na nowe przedstawienie. A więc spróbujemy zaśpiewać e, rundkę naszego nowego aktu brzuchomu- brzuchomówstwa. Pojedynczej próbie? Naprawdę możecie to zrobić? To niesamowite. Widzisz? Widzisz? Oni, nawet oni są zaskoczeni przez ten pomysł, powiedziałem ci. Oni nie są jedynymi, nawet mnie zaskoczyłeś tym swoim pomysłem. Kiedy tylko wychwycimy szczegóły, to jest, będzie po prostu e, kwestia praktyki. Ty, ty, tak myślisz? O, prawie zapomniałam. Chcielibyśmy ci to oddać. A, tutaj jest. E, teraz, kiedy odzyskałem tej, ten pierścionek, mogę znowu spróbować z Reginą. Hmm, a więc chyba nie mamy już pierścionka. Tak, nie mamy. Okej, dzisiejsza rozprawa. E, wiemy, że, wiem, że już zeznawałeś dzisiaj w sądzie. Chcesz, żebyś, e, chcesz, żebyśmy powiedzieli o tym, co widzieliśmy, racja? Tak. Cóż, na początku myślałem, że to był ten staruszek. Po prostu patrzyłem na jego e, chód i na to, jak się zachowywał. Racja, Ben? Huh? O, o tak, to się zgadza. Ale wtedy powiedzieliśmy dzień dobry i on nawet nie odpowiedział. Nie wspominając o tym, że y, ubrał się w te niedorzeczne symbole. Kto by pomyślał... Y, a, aha, co byś pomyślał, jakby nie nosił tych trzech symboli? Hmm, co ty o tym myślisz, Ben? Co? O, um, pomyślałbym, że to był aranżer. Hmm, coś po prostu tu się nie zgadza. Zastanawiam się, kogo oni naprawdę widzieli. Okej, teraz małżeństwo z Reginą.
Miałem nadzieję, że mógł, mógł, mógłbyś nam powiedzieć więcej o Reginie. Jestem co do niej kompletnie poważny i to dlatego czekam na nią nawet teraz. Naprawdę? To jest takie urocze. Ale jeżeli chciałbyś zobaczyć się z Reginą, czy nie powinieneś po prostu pójść do namiotu? Nah, nie, nie masz o niczym pojęcia, czy tak, słodziutka? Ha? Czekanie tak jak y, w ten sposób to jest część miłości. Więc co? Jeżeli miałabyś o tym pojęcie, nie, y, to wiedziałabyś, że czekanie to jest taką słodką, cudowną torturą. Kiedy twoje ciało aż wrze, żeby zobaczyć y, twoją ukochaną osobę, to jest jedna z najlepszych części. Hmm, tak, wiedziałem o tym. Biedna Maja, ona jest taka czerwona, że wygląda jak yy, dojrzały pomidor. Okej, teraz o tym nowym akcie brzuchomówstwa. A więc jak wychodzi te nowe ćwiczenie? Czy weźmiecie po prostu jakąś pigułkę na uspokojenie? Nasze ćwiczenia to sekret. M- e, pochwycimy tym cały świat brzuchomówczy e, w mgnieniu oka. To będzie prawdziwa rewolucja. To brzmi niesamowicie. Ale pozwólcie, że wyrażę się jasno. Nie zamierzamy przejąć świata brzuchomówczego, e, tak jak powiedział nam ten jeleń. Ten jeleń? Max Galatica. Każdy artysta powinien e, mierzyć aż po cały świat. Kim on myśli, że on jest? Trio, Trilo, naprawdę się tym wszystkim chyba podjarałeś? On musi zdać sobie sprawę, że nie jest jedynym, który może pochwycić e, cały świat cyrkowy. Masz rację, masz rację. Zapamiętajcie te słowa. Ja, Trilo Quist, wygram Grand Prix. Ty, no teraz jesteś mężczyzną, lalko. Row, row, row your boat. <laughs> Znowu to. To będzie klucz do naszego cudownego zwycięstwa. Mm, nie żebym psuł ci, nie żebym wchodził ci w paradę, ale czy bardziej dojrzała piosenka nie byłaby lepsza? Ej, gdzieś musimy zacząć, racja? Tylko tego nie spapraj. Ty też musisz być częścią tego wszystkiego. Tak naprawdę to on jest częścią tego wszystkiego. Bez niego nie żyjesz. Okej, może jeszcze skoczymy, tak mi się przypomniało, do więzienia, kiedy on wspomniał o Maxie. Bo jeszcze nie gadaliśmy z Maxem. O, moi słodziutcy! Naprawdę moglibyście się pośpieszyć i wyciągnąć mnie z tego miejsca? Staramy się jak najlepiej, Max, po prostu trzymaj się. Chwilkę temu y, kilku ludzi z lokalnej telewizji tędy przeszli. Powiedzieli, że skoro jestem y, osławionym magikiem, zróbmy ci twój własny program telewizyjny. Naprawdę? A co to będzie za program?
Maximillion Galactica. Wielka ucieczka z więzienia. I będzie to reżyserowane na żywo. Hej! Brzmi, jakby to był, to miałby być naprawdę czadowy serial. Ale jeżeli zrobiłbym ten y, specjalny serial, zanim zostanę skazany, aha, zanim zostanę uniewinniony, nigdy mnie tutaj naprawdę nie uwie-, no, nie zamknął. No cóż, z całą pewnością wyglądałoby na to y, jak na niepotrzebne, niepotrzebną zatargę z prawem. Tak właśnie myślałem. Ale producenci powiedzieli, że już pracują nad tym programem. Jeżeli mnie stąd szybko nie wydostaniecie, nie będę miał wyboru, tylko stąd y, uciec. Naprawdę wyglądasz y, na spokojnego, jeśli chodzi o ten pomysł. Nie miał wybo- nie miałbym wyboru. To by była po prostu logiczna decyzja. To jest show biznes. Show business is hard. Okej, teraz jeszcze raz co do tego, co się stało, mimo tego, że pytaliśmy już piętnaście razy. Mm, noc morderstwa. Ty wcale nie odleciałeś wtedy, czy tak? Tak wszystko przebiegało, słodziutki. W dniu morderstwa siedziałem w pokoju aranżera. Nie wspominając, że odlatywanie w niebo to nie jest to... Yy, no, odlatywanie do nieba to nie jest to, yy, co mogę zrobić, kiedy tylko zechcę. Nie obchodzi mnie, co mówi ten pokręcony clown, to nie byłem ja. Max, Max! Czy, mógł, a, y, czy mógłbyś nam powiedzieć, y, zdradzić mi sekret za tą sztuczką? Mm, musisz mi wybaczyć, słodziutka. Różnica pomiędzy mną a tanią imitacją magika to to, że ja trzymam gębę na kłódkę. Nie uczę ludzi magicznych sztuczek, ale powiem tak dużo. To jest dużo trudniejsze niż sądzisz. A teraz co do dzisiejszej rozprawy? Myślałam o tym dzisiaj w sądzie i muszę cię o to zapytać. Wszystko dla ciebie, słodziutka. Spróbowałbyś się zaprzyjaźnić z innymi członkami cyrku? Nieziemsko! Wspaniały żart. Dlaczego ja miałbym być przyja- y, przyjacielem dla tych y, pokręconych indywiduów? Ale wygrałem y, na światowej arenie. Wygrałem międzynarodowe Grand Prix. Międzynarodowe Grand Prix. Grand Prix. E, wszyscy artyści powinni zawsze patrzeć e, e, na światową skalę. Ale ci ludzie z cyrku są kompletnie e, pozbawieni ambicji. To jest coś, czego nie mogę tolerować. Ambicji, ha. Coś co do tego, co powiedział nam Max, e, naprawdę mi się w, e, wryło w umysł. Okej, a ten Grand Prix?
O mój, moi słodziutcy chcą wiedzieć o Grand Prix, czy tak? Żeby być jednak szczerym, ja powiedziałem już tą historię jakby sto razy, więc to już troszkę się mi znudziło. Przepraszamy, że musisz jeszcze raz to powtarzać. Musiałeś mnie nie słyszeć. Naprawdę jestem zmęczony od opowiadania tej historii yy, cały czas. Ale cóż mogę zrobić? Jestem Maximillion Galactica. Przypuszczam, że mogę wam powiedzieć to jeszcze raz. Voila! Rzućcie na to okiem. Mam ze sobą zdjęcie z tego Grand Prix. Po prostu popatrzcie na tą nieziemską e, arenę. To jest pierwsza arena, na której latałem. Przeleciałem przez całą publikę. Ten, e, wtedy ten tłum e, wydał z siebie gromki aplauz. Wtedy jeszcze pomyślałem do siebie, że mógłbym już wtedy umrzeć i tak umarłbym jako szczęśliwy człowiek. Nigdy nie zapomnę, jak się czułem tamtej nocy. Te emocje, te zaakceptowanie. Wow. <clears throat> Przy okazji. Myślę, że wszyscy, którzy są, e, e, którzy są artystami, powinni doświadczyć tego uczucia. Po prostu chciałbym, żebym mógł wyjaśnić to innym ludziom w tym cyrku. To jest niesamowite, Max. Też chciałabym mieć trofeum. Hej Nick, może kupisz mi jakieś trofeum? To nie tak się zdobywa trofea, Maya. Moi słodziutcy, czy możecie mieć, możecie mieć to zdjęcie mojego triumfu? Po prostu upewnijcie się, że pokażecie to wszystkim innym członkom cyrku. Patrzcie i uczcie się. To powinniście im powiedzieć. Nauczyć się, jak być wtrąconym do więzienia. Wow. Pojechałeś. Dobra. A więc to tyle od Maxa. Wracamy do cyrku. Okej, z Trilo nic raczej nie wyciągniemy. Ogólnie Trilo nie będzie dzisiaj zbyt znaczącą postacią, już teraz wam mówię. Skoczmy na placyk. I jest Gumshoe. O, to wasza dwójka. Wyglądasz, jakbyś został potrącony przez e, ciężarówkę. Czy nie powinieneś wypocząć? Na. Teraz e, biorę sobie przerwę, kolego. Słuchałem e, opowieści jakiegoś szalonego klauna. Pani von Karma powiedziała mi, żebym tutaj przyszedł i coś, no i żebym to dla niej zrobił. No, żeby kobieta ci rozkazywała, no wiem, jak się czujesz. Po, y, pozwól mi, żebym ci coś powiedział, kolego. Słuchanie tego starego klauna wysysa z ciebie całą energię. Za każdym razem, kiedy skończył gadać, patrzy na ciebie, jakbyś powinien, jakbyś powinien robić coś innego. Mm, myślę, że czekał, y, aż się zaczy- zaczniesz śmiać z jego żartów. Wiem o tym, kolego. Czy masz jakiekolwiek pojęcie, jak twoja twarz będzie boleć, kiedy będziesz tak wymuszał na siebie śmiech? Franziska naprawdę teraz przesadziła, czy tak? Jeżeli mnie byś o to zapytał, ona powinna wysłuchać Moa. Nie ma mowy, koleżanko.
Nie zmusisz mnie, żebym e, się sprzeciwił kobiecie z biczem. Nie ma mowy. Dlaczego jej bronisz? Prokurator, pani prokurator von Karma zawsze ma na nas oko. I za każdym razem, kiedy na pewno nie chcę, żeby ona się pojawiła, puf, tutaj ona jest. Nie pokazuj się, nie pokazuj się, nie pokazuj się, nie pokazuj się, nie pokazuj się. Wygląda na to, że naprawdę mocno go uderzyła. Ona jest tuż nad nami, jeżeli można tak powiedzieć. Ha? Jak to jest możliwe? Nawiązując do tego klauna, kryminalista skoczył stąd i zniknął w... no, po prostu poleciał w niebiosa. Jeżeli to się właśnie stało, to oznacza, że zabójca przeszedł koło tego okna, koleżanko. O, rozumiem. A kto mieszka w tamtym pokoju za tym oknem? Akrobata ma tam swój pokój, wygląda na to, że no, to jest na trzecim piętrze. Niedługo pani von Karma zacznie tam swoje śledztwo. A więc nawet yy, nie waż się tam, yy, no iść do tego pokoju. Rozumiesz, kolego? Uuu, von Karma. Kiedy tylko skończy ze swoim śledztwem, myślę, że pójdę tam i to wszystko obadam. A więc z Gumshoe nie będzie nam dane dzisiaj więcej pogadać, zdaje się. Yy, pokój Moa? Okej, przypuszczam, że to nie zaboli. O, Moa tutaj nie ma. Jeżeli byłby tutaj, to mógłbyś powiedzieć, zanim w ogóle weszlibyśmy do tego pokoju. Jestem pewien, że słyszałbyś, jak on się śmieje. Ha, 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 ha. Z czego on mógłby się tam śmiać, jeżeli byłby całkiem sam? Zawsze myślałem, że on w ten sposób wymyśla nowe żarty. Hmm, on naprawdę musi kochać swoją pracę. No tak podejrzewam. A więc nic tutaj, nic, nic, wracamy się do placyku.